Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauka Tarota z Lilly. Dzisiaj postanowiłam tak przypomnieć nam, czy podpowiedzieć, szczególnie dla tych osób, które gdzieś są nowe w temacie pracy z tarotem, z kartami, bo tu oczywiście może chodzić o tarota, ale może też chodzić o inne karty, z którymi pracujesz. Może to runy, może karty cygańskie, może karty anielskie, może karty oracle, karty wyroczni. Jakiekolwiek karty masz i z nimi pracujesz i czujesz, że są dla ciebie ważne w danym czasie i dużo z nimi pracujesz i pragniesz, żeby miały cudowną energię, żeby wspierały ciebie właśnie w tych twoich rozkładach, które robisz, w tych przekazach, prawda, które tworzysz dla innych czy dla siebie. Bardzo ważnym jest, żeby koncentrować energię tych kart i też trzymać wtedy te karty, te główne, główne, główne takie karty, z którymi pracujesz, aby właśnie trzymać je w izolacji, aby nie przesiąkały tym, co się dzieje w domu, tym, co się dzieje w tym pomieszczeniu, w tym budynku, w którym trzymasz te karty, w którym pracujesz, żeby miały możliwość się wyciszyć, oczyścić, żeby miały możliwość powrócić na przykład do takiej zrównoważonej energetycznie formy, która będzie Ci potem fantastycznie służyć w kolejnych czytaniach. Tak jak my, słuchajcie, idziemy spać wieczorem, żeby odpocząć, tak i karty, szczególnie karty Tarota, no i karty runiczne też, oczywiście każde karty, ale te karty Tarota, karty runiczne, one bardzo potrzebują tego czasu właśnie pasywnego, biernego, kiedy mogą po prostu sobie pobyć bez konieczności interakcji energetycznej z czymkolwiek, co wokół. A musisz pamiętać, że jeżeli zostawiasz swoje karty na zewnątrz, w żaden sposób nie przykryte, czy nie schowane do pudełka, czy do woreczka, musisz mieć tego świadomość, że one zbierają tą energię. Tego, co jest mówione, tego, co jest, jakie wiadomości są na przykład puszczane, czyli to wszystko, czego słuchasz, co oglądasz, to, co dociera do tego przedmiotu, jednocześnie ładuje ten przedmiot na dalsze użycie. Jeżeli masz małe mieszkanko i wszystko z tego mieszkanka dociera do tego miejsca twojego, w którym robisz te rozkłady, to musisz liczyć się z tym, że później takie karty przesiąkają wszystkim i niczym, czyli generalnie chaos, prawda, możesz później zastać w takich kartach.
Nauczyłam się z doświadczenia, że karty, które są silne, mocne, które są energetycznie naładowane, aby je trzymać właśnie w pudełku. Oczywiście możesz je trzymać w oryginalnym pudełku, jeżeli nie chcesz innego, czy w oryginalnym woreczku, jeżeli taki jest. Ale jednak, żeby sobie pozwolić na to schowanie. Tutaj wzięłam Wam pudełeczko, którego używam obecnie. Bardzo mi się spodobało. Polski wyrób, słuchajcie. Uwielbiam takie ręczne, robione właśnie przepiękne twory, że tak powiem, nasze polskie. Zakochałam się w nim od pierwszego momentu. Jakby ktoś pytał, to na Allegro kupiłam. Może jeszcze znajdziesz tego rodzaju pudełeczko. Żadnego linka Wam nie wyślę, kochani, bo to wiecie, na Allegro się wszystko zmienia. Także jeżeli ktoś by... Jak zrobisz zdjęcie tego tutaj, to możesz wyszukać według zdjęcia, prawda, według obrazu, jeżeli Ci się to pudełeczko spodobało. I ja tutaj trzymam ostatnio, kochani, zakochałam się w kartach, tu jeszcze jest na spodzie, zobaczcie, czerwone, co ładuje dodatkowo te karty. Zakochałam się w kartach ostatnio Jamie Sawyer RWS Redux Edition. To jest jej druga edycja tych kart. To jest po prostu Rider Waite Smith, ale najpiękniejszy, jaki istnieje w moim postrzeganiu na ten moment. Przycięłam tutaj różki, żeby były bardziej obłe w tych kartach. I co jeszcze ważne, zobaczcie, ja mam tą talię zamkniętą z obu stron. Ona jest sealed, czyli jest zapieczętowana w tym momencie, żeby mogła właśnie wyciszyć się, odpocząć. I to, że to jest i w pudełku, i w ten sposób zamknięte, mam świadomość i taki spokój wewnętrzny, że te karty będą gotowe na kolejny dzień, kiedy siadam do horoskopów dalszych. I teraz jeszcze dla osób, które pracują, na przykład zaczynają gdzieś pracę, albo dla osób, które po prostu, no dla wszystkich, którzy poczują, że ta prawda z nimi rezonuje, że potrzebują tej wiadomości, informacji. Jeżeli robię horoskopy na przykład, słuchajcie, na dany tydzień, wiadomo, że ja je nagrywam poprzez 3-4 dni czasem, prawda, żeby całość zrobić od barana do ryb. Wówczas te karty tarota, których używam do tego horoskopu, są używane tylko do tego celu. Nie biorę ich absolutnie do żadnych rozkładów indywidualnych dla siebie czy też dla kogoś. To są karty, które są tylko przeznaczone na ten tydzień do tej czynności. Po tym jak kończę nagrania w danym dniu, tam po nagraniu powiedzmy 2, 3 czy 4 tych horoskopów, chowam je znowu do pudełeczka W ten sposób wyciszone, właśnie zamknięte, aby mogły się naładować do następnych czytań kolejnych. A kiedy już kończę z nimi pracę całkowicie, no to wtedy je oczyszczam, na przykład kryształem górskim, prawda, czyli zostawiam je w takiej kąpieli. Oczywiście, jeżeli czuję, że to był ciężki tydzień, ciężkie energie, ciężkie przekazy, no to mogę skorzystać sobie wtedy na przykład z turmalinu czarnego, czy też jeszcze bardziej chętnie z obsydianu czarnego, bo one pięknie oczyszczają, no i później, żeby zrównoważyć właśnie kryształ górski. Ale teraz Wam zobaczę, jak ja tu pieczętuję, prawda, tą talię. Zawsze zamykam tak zwanym strażnikiem talii. I teraz to, co jest pod tym strażnikiem, też w moim postrzeganiu jest bardzo ważne, ponieważ mi zależy, żeby te czytania były w głębokiej prawdzie i wyciągały dla nas tą prawdę, która przynosi nam informacje, poszerza informacje, przynosi ulgę, dlatego na przykład pieczętuję to kartą maga, prawda, w ten sposób, a pod spodem jest sąd ostateczny, który właśnie wnosi nam tę informację. Oczywiście równie bardzo chętnie dam tutaj arcykapłankę, co też uwielbiam, ale arcykapłanka jest energią troszkę bierną, w związku z tym mag jest energią aktywną, dlatego lubię tą energię, bo wtedy pobudzam tą energią, zobaczcie, to przebudzenie, te informacje, które tutaj nam później przepięknie płyną i dzięki temu później jestem w stanie cudnie te czytania wykonywać, prawda? I w ten sposób zamknięta talia, właśnie pokażę Wam to jeszcze raz, tym zamknięciem właśnie w ten sposób układam w tym pudełeczku. Ponieważ pudełeczko jest malutkie, to nie jestem w stanie tu na wierzchu położyć żadnego kryształka. Znaczy, no może bym znalazła taki płaski, ale nie czuję takiej potrzeby, ponieważ kiedy... No właśnie, to też niektóre osoby czasem sobie komplikują w ten sposób sytuację, bo kiedy talia ma odpoczywać, to ona nie może mieć tu kryształu, ona ma odpoczywać, prawda? Kiedy ją chcę naładować, to ją otwieram przed czytaniem i wtedy kładę w ten sposób na przykład, żeby wyrównoważyć, albo biorę sobie na przykład, o tutaj mam karneol, jeżeli czuję, że energia tego dnia jest jakaś taka lelawa, na przykład daję karneol, żeby troszkę doenergetyzować, prawda? Ale później, po tym zaraz doenergetyzowaniu wyjmuję, prawda, z tego pudełka, żeby pracować z nimi. Nie zostawiam ich przeenergetyzowanych w pudełku, bo to też może później doprowadzić do chaosu.
Ponieważ ja dalej za chwilkę siadam do następnych nagrań, dlatego na ten moment mogę Wam tak na swobodnie pokazać właśnie. Poczułam, żeby ten odcinek nagrać tak właśnie w przerwie moich nagrań horoskopu tutaj na Mistyczny Ogród, bo czuję, że ta informacja jest ważna dla wielu osób. Taka właśnie z tej bieżącej pracy wynikająca, prawda? To nie jest coś, co ja mam gdzieś wyczytane, słuchajcie, z teorii, tylko to jest coś, co ja praktykuję na co dzień. Dlatego czuję, że tak ważnym jest, by zachować jednak tą energetyczną tutaj ostrożność, tak bym nazwała, w pracy z kartami, bo co ci to wnosi wtedy? Większą pewność, że te przekazy twoje są w prawdzie i w punkt, większy spokój podczas czytania, ponieważ energia chaosu zostaje na zewnątrz, prawda? I to jest tylko po to, żeby nam łatwiej było pracować podczas tych rozkładów. Tylko po to to wszystko jest zrobione. No i żeby bardziej prawdziwe, czy najprawdziwsze, jak tylko możliwe, przekazy do nas płynęły. Tyle dzisiaj, kochani. Chciałam się z Wami podzielić właśnie taką refleksją i przemyśleniem, które czuję, że dla wielu osób jest to ważne, szczególnie dla tych właśnie, które gdzieś zaczynają, jeszcze nie wiedzą, jeszcze gdzieś raczkują w tej pracy z tarotem. Jeżeli wypracujesz sobie właściwe nawyki pracy z kartami, z tarotem od samego początku, to później będzie Ci to przychodziło bardzo łatwo i automatycznie i nie będziesz się musieć zastanawiać, co ja muszę teraz robić, aha, ja muszę tu jeszcze to. Nie, to będziesz robić automatycznie. To jest jak jazda samochodem później. Siadasz i jedziesz, prawda? Nie myślisz, co tam zmieniasz, co przestawiasz, tylko po prostu prowadzisz. I to jest tak samo tutaj. Natomiast, żeby dojść do tej automatyzacji, trzeba sobie ją wypracować. I teraz jeszcze właśnie kwestia, żeby sobie wypracować właściwą automatyzację podczas tej pracy z zachowaniem tych zasad bezpieczeństwa energetycznego. Tyle dzisiaj, kochani, już kończę to. Tulę Was mocno. Życzę nam jak zawsze fantastycznego czasu w tej podróży z tarotem. Pa, pa.